Cisza. Zaledwie kilka osób w pomieszczeniu, odgłos kroków odbijających się od chłodnej posadzki. Sarah Collins stała przy stole, trzymając w ręku kubek z zimnym kawą, wpatrując się w ekran monitora. Jej myśli były daleko. Było już późno. Wszyscy inni dawno skończyli swoje zmiany, ale ona nadal tutaj była. Czekała. Praca w marynarce wcale nie była łatwa. Trudna, wymagająca, nie zawsze sprawiedliwa. Kiedy przełożeni nie zauważali jej wysiłków, a każdy błąd był publicznie wytykany, nawet jeśli nie był jej winą. Tak właśnie było teraz. Wysoki, szczupły mężczyzna o szorstkiej twarzy, komander Grant Doyle, wszedł do pokoju, a jego buty głośno odbiły się od podłogi. Jego spojrzenie od razu skierowało się na Sarah. Znów nie skończyłaś pracy, Collins? Zapytał głośno, jakby była ostatnią osobą, którą trzeba było przepytywać. Sarah nie podniosła wzroku. Wiedziała, że to znowu się zdarzy. Znowu będzie to ona, która dostanie ostrą uwagę, mimo że wykonała zadanie o wiele lepiej niż niektórzy jej koledzy. Wiesz, że mamy zasady w tym biurze, prawda? Kontynuował, a jego głos był pełen pretensji. Jeśli nie potrafisz się dostosować, może czas, żebyś rozważyła inną pracę. Może nie nadajesz się do tej roli, do tej odpowiedzialności. To nie jest praca dla każdego. Jego oczy błyszczały. Sarah wzięła głęboki oddech, wstrzymując wszystkie emocje, które mogłyby wypłynąć. Nie dała się sprowokować, chociaż wiedziała, że to było kolejne celowe wyjście z równowagi, kolejny moment, który miał na celu jej poniżenie. Tak, sir, odpowiedziała cicho, bez śladu buntu. W tej chwili dzwonek telefonu przerwał ciszę. Sarah zerknęła na ekran. Pojawiła się wiadomość z NAVSEA. Czas na coś ważniejszego. Zrozumiała. Zawiesiła rozmowę i wstała. W głowie czuła ten sam niepokój, który towarzyszył jej od lat, równocześnie chcąc pomóc, ale i nie mogąc zignorować ostrych słów, które wypowiedział Doyle. Ale to był jej moment. I teraz musiała odejść. Wyszła z biura, zgarbiona w geście niezadowolenia, w milczeniu mijając Doyle'a. Jednak w jej krokach była siła, której nie widział. Po prostu czekała na odpowiednią chwilę, by wyjść na powierzchnię i pokazać swoją prawdziwą rolę w marynarce, nie w słowach, ale w czynach. Dopiero teraz czuła, że ta chwila nadchodziła, tylko nie wiedziała jeszcze, jak wielką cenę za nią zapłaci. Przechodząc przez korytarz, Sarah czuła narastające napięcie. To, co działo się w tej chwili, nie było jej pierwszym doświadczeniem z niezrozumieniem.
Od lat miała do czynienia z ludźmi, którzy widzieli w niej tylko kobiecą twarz w mundurze, zbyt młodą, zbyt niewidoczną. Często musiała udowadniać swoją wartość, a każdy najmniejszy błąd stawał się podstawą do krytyki. Ale teraz, w tej chwili, miała coś, czego nie mieli inni – misję. Po drodze minęła biura, w których siedzieli jej podwładni, w zamyśleniu pochylając się nad mapami i raportami. Wiedziała, że ich zadania były równie ważne jak jej, ale ona miała coś więcej. Czuła to w powietrzu. Po dotarciu na pokład okrętu weszła do sali operacyjnej. Znalazła się tam wśród zespołu techników, oficerów łączności i analityków. Wszystko toczyło się szybko, sprawnie, zgodnie z planem. A ona była sercem tego planu. Sarah wzięła głęboki oddech i usiadła przy konsoli. Dziś po raz pierwszy od długiego czasu poczuła, że jej miejsce w marynarce jest na wyciągnięcie ręki. Choć nie wiedziała, co przyniesie kolejna godzina, czuła, że to, co zaczęła, już teraz odmieni jej życie. Wiedziała, że jej pozycja w wojsku była nie tylko wynikiem zasług, ale i tego, jak potrafiła ukrywać swoją prawdziwą rolę przed tymi, którzy nie byli gotowi jej zauważyć. Na ekranie jej komputera pojawiły się dane o bieżącej sytuacji na okręcie. Zaciągnięty port w pobliżu Azorów był pełen napięcia. Było to miejsce, które stało się kluczowe dla operacji, która miała zostać przeprowadzona w najbliższych godzinach. Z każdym kolejnym odczytem, które otrzymywała, wiedziała, że stawka rośnie. Gdy nadszedł moment, Sara wiedziała, że operacja musi zacząć się natychmiast. Nie było już czasu na błędy, na potknięcia. Dystans do dowództwa był duży, ale jej decyzje mogły zmienić wynik tej misji. Z cichością w oczach skupiła się na zadaniu. To była prawdziwa wojna o technologię, o to, kto ma kontrolę nad systemem. 2 godziny później w głośnym pokoju operacyjnym nastała cisza. Wszyscy wstrzymali oddech, gdy na ekranie pojawił się alert. Sara natychmiast przejęła kontrolę. Jej palce tańczyły po klawiaturze, wpisując skomplikowane komendy. Wszyscy patrzyli na nią, czekając na jej decyzję. Napięcie było wyczuwalne w powietrzu. W każdym przypadku każda minuta opóźnienia mogła mieć katastrofalne konsekwencje. Czekamy na twoje polecenie, pani, powiedział jeden z oficerów, wstrzymując oddech. Sara wzięła głęboki oddech. Musiała teraz podjąć decyzję, która mogła zmienić przebieg całej operacji. Z każdą sekundą presja rosła. Cała sytuacja była niebezpieczna, a rozkaz, który wydawała, miał wpływ na życie wielu osób. Spojrzała na ekran i kliknęła kilka razy, ustawiając protokół bezpieczeństwa. To była decyzja, którą musiała podjąć tylko ona.
Uruchomienie na moją odpowiedzialność, powiedziała zimnym głosem. Uruchomienie na moje polecenie. To nie była tylko decyzja dotycząca operacji, to było jej wyzwanie, aby udowodnić wszystkim, że to ona ma kontrolę. Każdy z jej podwładnych wiedział, że w chwilach kryzysowych nie można polegać na nikim innym. Sara była gotowa. Miała pełną kontrolę nad tym, co się działo. W tym samym momencie telefon Sarah wibrował w kieszeni. Odczytała wiadomość z NAVSEA. Przekaz dotyczący sytuacji na okręcie. Potwierdzenie. Operacja powinna ruszyć za kilka minut. Gdy po raz ostatni spojrzała na swoich współpracowników, wiedziała, że nikt z nich nie rozumiał, jak ogromną wagę miała jej decyzja. Nie tylko dla tej misji, ale także dla jej miejsca w marynarce. W jej oczach błyszczała pewność siebie, ale jej serce biło szybciej. Na zewnątrz, w chłodnym korytarzu, jeden z techników czekał na jej rozkazy. Wkrótce to on zainicjuje rozpoczęcie operacji. Ale to Sara była tą, która miała decydujący głos. Gotowa, szepnęła do siebie, wiedząc, że nie ma już odwrotu. To, co się wydarzy teraz, miało już nieodwracalnie zmienić jej życie. W tej chwili wszystko się zmieniło. Sara weszła w tryb, w którym nie było miejsca na wahanie, na lęk przed tym, co może się wydarzyć. Od teraz liczyły się tylko działania. Komputer w jej rękach stał się centrum dowodzenia, a każda decyzja, którą podejmowała, była krytyczna. Komunikacja z dowództwem? Zapytała, nie patrząc na nikogo. Jej wzrok był teraz skupiony na monitorze. Tak, pani, odpowiedział młodszy oficer, patrząc na nią z niepewnością. Wszystko w porządku. Sara nie odpowiedziała, a jej palce znów zaczęły tańczyć na klawiaturze. W jej umyśle już nie było wątpliwości. Na okręcie panowała pełna cisza. Każdy czekał, a jednocześnie wiedział, że decyzje, które zapadły, miały nieodwracalnie wpłynąć na przebieg operacji. Sara widziała to, co inni nie dostrzegali. Widziała nie tylko to, co było na ekranach, ale także to, co znajdowało się tuż za nimi. Niewidoczna sieć powiązań, którą potrafiła dostrzec tylko ona. Komputerowe algorytmy i schematy nie mówiły całej prawdy, ale to Sara musiała wyciągnąć właściwe wnioski. Na ekranie pojawiły się niepokojące sygnały. Wzrost aktywności na granicy strefy, nieregularności w transmisji danych. To nie wygląda dobrze, pomyślała. Nagle jej telefon znów wibrował. Cichym ruchem wyjęła go z kieszeni. Była to wiadomość od samego dowódcy operacji. Zgłoś się natychmiast. Potrzebujemy pełnej analizy sytuacji. Sara spojrzała na datę i godzinę. To była decyzja, która musiała zapadnąć teraz. Była świadoma konsekwencji każdej swojej decyzji. Każdy błąd mógł zniszczyć operację. Jednocześnie nie miała wyboru. Gdy spojrzała na ekran, wybrała odpowiednią opcję.
Potwierdzam, operacja rusza teraz, powiedziała tym razem głośniej, odwracając się do zespołu. Ich spojrzenia mówiły wszystko. Wiedzieli, że Sarah podejmowała decyzję, która miała zmienić nie tylko przebieg operacji, ale także ich przyszłość. W tej chwili, gdy kliknęła Enter, na twarzach jej podwładnych pojawiło się uczucie, które rzadko można zobaczyć w marynarce. Respekt, była gotowa na wszystko. Operacja miała się rozpocząć, a Sarah wiedziała, że nie ma odwrotu. Cisza w sali operacyjnej była niemal namacalna, a jedyny dźwięk, który przerywał napięcie, to klikanie palców Sarah na klawiaturze. Czuła, że czas się zatrzymał. Okręt był gotowy do działania, a jej decyzja była kluczowa dla powodzenia misji. Spojrzała na monitor, analizując dane, które spływały w zastraszającym tempie. Wszystko, co się teraz działo, miało wpływ na życie wielu osób. Jej decyzje nie były już tylko techniczne, były osobiste. Wiedziała, że niektóre z tych osób nie będą w stanie zrozumieć, dlaczego musiała podjąć takie, a nie inne decyzje. Z każdą kolejną minutą Sarah czuła, jak ciężar odpowiedzialności staje się coraz bardziej odczuwalny. Jej ruchy były pewne, ale w środku czuła, że każda sekunda może mieć swoje konsekwencje. Za nią, w tle, oficerowie czekali, gotowi do działania. Czekali na nią. Wzrok Sarah przyciągnął kolejną wiadomość. Niepokojące sygnały z radaru, aktualizować dane. To nie była tylko techniczna usterka. To mogła być próba sabotażu. W tej chwili wszystko się zmieniło. To, co miało być zwykłą operacją, zamieniało się w coś znacznie poważniejszego. Zmiana planu, powiedziała cicho, ale zdecydowanie. Musimy przygotować się na nieprzewidywalne. Przełamała ciszę, a jej głos zabrzmiał jak komenda. Zaczęło się. Podwładni natychmiast przeszli do akcji, ale Sarah już wiedziała, że to, co teraz miało nastąpić, nie zależało od nich. Ona była tym, który musiał teraz wyjść na prowadzenie. Z każdą chwilą sprawy przyspieszały, a Sarah wiedziała, że nikt w tej chwili nie zrozumie, dlaczego działa tak, jak działa. Nie była to zwykła operacja. To była jej próba. Próba, która mogła ją zniszczyć lub wynieść na szczyt. Nagle w głośnikach rozbrzmiał alarm. To nie był zwykły alarm. To był dźwięk, który mówił, że czas się skończył. Teraz nie było już miejsca na błąd. Musiała działać. Alarm rozbrzmiewał w całym okręcie, jak grom z jasnego nieba. Sarah błyskawicznie zareagowała. Jej palce znów tańczyły po klawiaturze, wprowadzając poprawki w systemie. Dźwięki narastającej paniki dochodziły z każdej strony, ale Sarah nie dawała się ponieść emocjom.
Działała spokojnie, jak maszyna, która została zaprogramowana do jednego celu – sukcesu. W głowie miała tylko jedno – nie pozwolić, by ta operacja się nie powiodła. Wszyscy wiedzieli, że coś poszło nie tak, coś, co nie miało prawa się wydarzyć. Ale Sara była gotowa na takie sytuacje. Jej doświadczenie, wyczucie momentu, umiejętność kontrolowania napięcia sprawiały, że była niezastąpiona w kryzysowych chwilach. Wśród zamieszania do sali operacyjnej weszli kolejni oficerowie, a Sara spojrzała na nich, nie zwracając uwagi na to, co się działo dookoła. Zrozumieli, że to ona teraz ma pełną kontrolę. Zaktualizuj status na wszystkim, powiedziała cicho, ale stanowczo. Sprawdzaj każde połączenie, każde urządzenie. Każdy fragment danych musi być bezbłędny. Czuła, jak w jej krwi krąży adrenalina, ale nie dawała się ponieść. Pani, wykryto nieautoryzowane połączenie w systemie, powiedział młodszy oficer, patrząc na nią z niepokojem. Sara wiedziała, że to nie był przypadek, to było celowe działanie. Ktoś próbował sabotować operację. Nie było już miejsca na wahanie. Ściągnij wszystkie zewnętrzne połączenia, rozkazała. Ktoś na zewnątrz manipuluje naszymi systemami. Musimy to zatrzymać natychmiast. Oficerowie zaczęli działać, ale w sercu Sara rosło napięcie. Wiedziała, że operacja została właśnie zaatakowana od wewnątrz. Każdy jej krok teraz mógł oznaczać sukces lub katastrofę. Każda decyzja była na wagę życia. Nagle ekran rozbłysnął. Alert z NAVC. Potwierdzenie. Potrzebna decyzja. Gdy Sara spojrzała na raport, jej serce zabiło szybciej. To była decyzja, której nie dało się cofnąć. Musiała działać szybko, precyzyjnie, jak nigdy wcześniej. Decyzja zapadła, powiedziała w końcu. Rozpoczynamy operację zgodnie z nowym protokołem. Nie ma czasu na strach. To była chwila prawdy. To była jej chwila. Sara poczuła, jak serce bije szybciej, gdy patrzyła na ekran. W jej oczach migotały liczby i dane, które mogły decydować o wszystkim. Z każdą minutą napięcie rosło. Uderzenia jej palców na klawiaturze były coraz szybsze, jakby każda sekunda miała swoją wagę. W głowie Sara nie było miejsca na błąd. Była świadoma, że nie tylko sukces operacji, ale i jej reputacja zależą teraz od tej jednej chwili. Przez ostatnie lata musiała udowadniać wszystkim, że zasługuje na swoje stanowisko. Teraz, po tylu latach walki, to ona miała dowodzić. Działała szybko i precyzyjnie, przekazując kolejne rozkazy, zamykając nieautoryzowane połączenia, zabezpieczając wrażliwe systemy. Czuła się jak w ogniu, ale nie pozwalała sobie na emocje. Potrzebowała tylko chłodnej kalkulacji. Pani, połączenie w systemie zostało zablokowane, powiedział oficer. Mamy kontrolę.
Na chwilę Sarah odetchnęła. Choć wciąż była w pełni skoncentrowana, poczuła, że udało jej się przejąć sytuację. Jednak to nie był koniec. Znowu spojrzała na mapę operacyjną. Wiedziała, że ryzyko wciąż jest wysokie, a każda decyzja może zmienić bieg wydarzeń. To nie koniec, powiedziała, patrząc na swoich ludzi. Trzymamy kurs. Teraz wszystko zależy od naszej reakcji na to, co nadchodzi. Wszyscy w sali operacyjnej wstrzymali oddech. Każdy wiedział, że Sarah ma pełną kontrolę, ale to oznaczało też, że wszystkie oczy były zwrócone na nią. Czuła na sobie odpowiedzialność, jakiej jeszcze nigdy nie odczuwała. Jednak jej głos brzmiał zdecydowanie, a jej decyzje były jasne. Teraz nadszedł czas na wykonanie ostatniego kroku. Gotowi na aktywację, powiedziała wreszcie. Zaczynamy. Operacja rozpoczęta. Operacja była w toku, a Sarah czuła, jak napięcie w jej ciele rośnie z każdą sekundą. Cała sala operacyjna była teraz cichą maszyną, z każdym członkiem zespołu w pełnej gotowości. Nie było już miejsca na błąd, na wahanie. Każdy element systemu musiał działać perfekcyjnie, jakby od tego zależało życie każdego człowieka na pokładzie. Sarah patrzyła na ekran, który świecił jasnym światłem, ukazując postępujące zmiany w sytuacji na morzu. Zespół przetwarzał dane, weryfikował wyniki, ale Sarah wiedziała, że najważniejsze decyzje muszą zapadać teraz w jej rękach. Gdy usłyszała ciche kliknięcie, które oznaczało zatwierdzenie najnowszych rozkazów, wiedziała, że krok po kroku operacja zmierza ku końcowi. W jej umyśle powracały obrazy z przeszłości, dni, kiedy była w podobnej sytuacji, dni pełne ryzyka, napięcia, kiedy każda decyzja mogła być tą, która zadecyduje o powodzeniu misji, ale tym razem było inaczej. Teraz to ona była na pierwszej linii frontu. Czuła, jak wciąga ją odpowiedzialność, jak z każdą minutą zbliża się do celu. Zgłoszenie z pokładu, powiedział oficer, patrząc na nią z niepewnością. Proszę o potwierdzenie. Sarah spojrzała na dane na ekranie. Wiedziała, że każda decyzja, którą teraz podejmie, ma wpływ na całe przedsięwzięcie. Spojrzała na swoich ludzi, którzy wstrzymali oddech, czekając na jej decyzję. Zdecydowała. Potwierdzam, operacja przechodzi w fazę końcową. Gdy nadszedł moment, w którym zespół potwierdził zakończenie operacji, Sarah czuła, że zakończyła swoją misję. Była gotowa. Żadne słowa nie były potrzebne. Wiedziała, że to, co się właśnie wydarzyło, będzie miało znaczenie. A dla niej nie było już odwrotu. Stała tam, cicho patrząc na ekran, gdy operacja dobiegła końca. Zrozumiała jedno: cisza po bitwie jest głośniejsza niż jakiekolwiek słowa. I to była jej chwila.
W tej ciszy z pełnym uznaniem Sarah Collins wyciągnęła wnioski. To ona rządziła. I to ona wygrała.